Aż żal będzie z tego Zambrowa Słonecznego tutaj dzisiaj wyjeżdżać. Już dawno nie mieliśmy podczas naszego terenowego studia takiej pogody. Ze mną pani Aldona Majchrzak, restauracja Impresja oraz hotel Stara Poczta. Witam panią, dzień dobry.
Dzień dobry.
Czyli pani restauratorka.
<laughs> Można tak powiedzieć.
Można tak powiedzieć. Również zna się pani na pewno na dobrej kuchni, o której właśnie za chwilę porozmawiamy. Chciałam powiedzieć pogadanki, takie babskie pogadanki właśnie w kuchni. Pani Aldono, jaka kuchnia jest teraz bardziej popularyzowana? Czy taka staropolska, czy raczej ludzie właśnie lubią spróbować czegoś nowoczesnego?
Sporo osób, które lubią tradycyjną kuchnię staropolską, podlaską, lubią próbować, szczególnie osoby, które odwiedzają rodzinę, które przyjeżdżają z zewnątrz, z zagranicy. Natomiast zambrowianie, z tego co widzę, wolą próbować rzeczy nowych, kuchni śródziemnomorskiej.
Mhm.
Ona jest lekka, jest smaczna, dlatego próbują też nowości.
Czyli pani restauracja Impresja pozwala spróbować właśnie tej kuchni staropolskiej, takiej prawdziwej tutaj regionalnej.
Tak.
To co z tego pani mogłaby polecić, z tego regionu?
W kuchni staropolskiej polecam na przykład zupę borowikową z kiełbasą myśliwską i zasmażanymi ziemniakami. Drugich dań na przykład polędwiczkę wieprzową faszerowaną orzechami włoskimi, porem i fetą.
Mhm.
Podane jest sosem kurkowym.
Pycha. Powiem tyle, pycha. A pani ulubione danie?
Zapraszam. <laughs> Ulubione danie, chyba kaczka, pierś z kaczki z sosem żurawinowo-śliwkowym, z kopytkami i z prażonymi jabłkami.
Mhm. Mhm. A jeżeli mówimy właśnie o kuchni śródziemnomorskiej?
To znaczy wprowadziliśmy od jakiegoś czasu pasty, bo one są niezbyt drogie, czyli każdego właściwie klienta stać na taką pastę. Są bardzo sycące i smaczne.
Mhm. Czy trudno właśnie tutaj w Zambrowie skusić do jedzenia w restauracjach? Bo wiemy, że teraz ten pęd nie pozwala nam często zachodzić, właśnie odpocząć przy obiadku. Czy właśnie to jest wręcz inaczej, że dlatego, że ludzie pędzą, to wolą wpaść, zjeść coś dobrego i już nie martwić się o to?
To znaczy widzę, że jest tak coraz lepiej, że jest coraz więcej klientów, przychodzą całe rodziny, także jest dobrze.
Mhm. Pani prowadzi również hotel Stara Poczta. Dlaczego Stara Poczta? Czy to faktycznie po Starej Poczcie?
Tak, to jest budynek zabytkowy, tam nie wiem dokładnie kiedy, ale dawno, dawno temu mieściła się Stara Poczta, dlatego pozostaliśmy przy tej nazwie.
Mhm. Czyli tam rękę trzyma konserwator wnętrz również na tym hotelu.
Tak, tak, <laughs> niestety.
Czyli można powiedzieć, że to też również turystyczne takie miejsce.
<laughs>
Czy odwiedzają was tutaj turyści w Zambrowie?
Tak, tak.
Czy miasto jest poniekąd miastem turystycznym?
Turyści również, chociaż gro klientów to są jednak osoby, które przyjeżdżają tutaj załatwiać po prostu interesy.
Mhm. Czyli tutaj również jakieś biznesowe spotkania również można zorganizować w Zambrowie. U pani również?
Tak, oczywiście. Tak, oczywiście. Zapraszamy.
To zapraszamy wszystkich do restauracji Impresja. Skąd ta nazwa, proszę powiedzieć? Tak przypadkowo, czy jest jakaś historia?
Przypadkowo, zupełnie przypadkowo, a później już wszystko wpada w ucho, a później, jeżeli chodzi o wystrój, to już wszystko podciągaliśmy pod ten okres w kulturze i sztuce i są obrazy impresjonistów i tak dalej.
Mhm. Wpada w ucho. Mhm. Mhm. Rozumiem. No właśnie, czy nie jest trudno prowadzić kuchni tak zróżnicowanej?
Bo to faktycznie pewne restauracje nastawiają się na jakiś kierunek, tak?
Tak.
Robimy tylko staropolską.
Sushi albo pasta.
A tutaj właśnie, a tutaj u pani jest tych gatunków kilka. Czy dajecie radę? Ilu kucharzy musicie mieć, żeby to wszystko zorganizować?
To znaczy mamy trzech kucharzy, ale to są ludzie młodzi, otwarci na nowe rzeczy, szkolimy się cały czas, dlatego ta praca po prostu sprawia nam satysfakcję i dlatego cały czas, tak, młodzi ludzie, wszyscy są młodzi, ja chyba jestem <laughs> najstarsza.
Młodzi ludzie. No proszę, no to zapraszamy, żeby od tych kucharzy z młodych jeszcze umysłów, talentów, którzy się dopiero rozwijają, kosztować czegoś dobrego w restauracji Impresja. Na odpoczynek zapraszamy do hotelu Stara Poczta. Dziękuję Pani bardzo za przybliżenie tych pyszności.
Dziękuję również.
Do usłyszenia. Niestety z Zambrowa już musimy wyjeżdżać. Nasze terenowe studio Radia Nadzieja pakuje się. Musimy tutaj podziękować jeszcze pływalni Delfin w Zambrowie, która pomogła nam tutaj z elektrycznością. Rano nie było łatwo, użyczyli nam swojego sprzętu, więc dziękujemy bardzo. Do zobaczenia, może właśnie na pływalni, ale na pewno do zobaczenia 21 sierpnia. 21 sierpnia tutaj na Reggae Festiwalu. Słońce nas żegna, więc cieszymy się bardzo. Do usłyszenia za tydzień. Za tydzień jesteśmy w Łomży. Do usłyszenia z naszego rodzinnego miasta Łomży.